Hej, tu Cezar. Dzisiaj w ramach serii Skewb Critique przeanalizuję średnią cztery trzydzieści trzy z dwunastu Zuzanny Kozickiej. Zaczynajmy. Tak więc tak wygląda pierwszy scramble. Mamy tutaj przede wszystkim taki duży bloczek, mamy także taki y, duży bloczek, no i dwa y, takie, więc jest to naprawdę bardzo przyjemny scramble. No i y, wybrałaś tutaj y, białą ściankę y, w wykonaniu w tej sposób. Jest to oczywiście dobrze, y, dobra ścianka, y, jednak y, jak się tu bliżej spojrzeć, lepszym wyborem byłaby y, ścianka zielona w tym wypadku, ponieważ y, tak tutaj mamy jednym ruchem, a jako że ten narożnik możemy włożyć zarówno z tej strony, jak i z tej strony, a wkładając z tej strony zaczynamy od tego ruchu, co się nam jakby usuwa, więc mamy trzyruchową pierwszą ściankę. Tak więc tak wygląda y, drugi scramble. Tutaj także y, zrobiłaś białą ściankę. Y, jest to oczywiście, można tak zrobić, ja co prawda bym tu wziął y, na przykład pomarańczową, zrobił w ten sposób. No ale y, decydujesz się na białą ściankę. Tutaj też y, taki y, fakt, że trochę dzielone jest to na dwa, zrobiłaś tak i dopiero potem tu. Y, to trochę spowalnia, także można by na przykład zrobić y, tu, wydaje mi się, że byłoby wygodniej, no ale dobra, zrobiłaś tak. I tutaj przede wszystkim y, jest to po prostu źle wykonana sytuacja, tak, bo zrobiłaś, y, nie wiem, nawet tu, y, gdzie tego sledge'a, ale powinien być zrobiony tutaj sledgehammer. I wtedy mamy tu sledge'a i tu. Trzeci scramble. Y, tutaj oczywiście dobry wybór, y, dwuruchowa zielona ścianka, czyli mm, no, najlepszy wybór tutaj w tym wypadku po prostu. Tylko tutaj także y, zrobiłaś y, hedge'a w tym miejscu, podczas gdy powinien być on zrobiony w tym miejscu. I dopiero wtedy tu hedge i tu sledge.
Co do czwartego ułożenia nie miałem większych zastrzeżeń, więc od razu przechodzimy do piątego. Y, tutaj mam tylko jedno zastrzeżenie. Y, biała ścianka jest jak najbardziej dobry wybór w tym wypadku. Y, tylko że jest to znowu jakby dzielone na dwa w pewnym sensie, czyli robisz tak i dopiero tu wkładasz, podczas gdy po zrobieniu tego ruchu można, jako że y, zauważ, że wkładamy tą, ta sytuacja można też włożyć ją z tej strony, y, czyli jak jesteśmy tu, y, tak samo, jeżeli jest tutaj, jeżeli jest tutaj, to także można to zrobić w tej strony, więc jeżeli już mamy to wyjęte, to wystarczy, że weźmiemy to w ten sposób, ten wkładamy i ten wkładamy. I jest o wiele szybciej zrobione. Kolejne Scrum y, czasy także były całkiem dobrze, więc przechodzimy od razu do dziewiątego już ułożenia. Y, no i tutaj y, wzięłaś białą ściankę. Nie jest to zły wybór, oczywiście. Y, tutaj też warto zauważyć, że znowu dzielisz na dwa. Tutaj także te dwa można było zrobić jednocześnie, biorąc ten do tyłu i ten wkładając od razu. Jednak ja bym tu się zajął bardziej zieloną ścianką. Mamy o wiele przyjemniejszą sytuację, ponieważ możemy y, bardzo wygodnie to zrobić. Wkładamy te dwa i ten będziemy mieli od razu do włożenia z tyłu, czyli robimy takie R prime w ten sposób. Od razu jesteśmy w tutaj, żeby móc włożyć ten narożnik i double sledge. No i y, od razu przechodzimy do jedenastego scrambla. Y, I tutaj na początku y, zielona ścianka oczywiście, dobry wybór, jedyny właściwie słuszny, y, można by powiedzieć na takiej sytuacji. I tutaj zaczynamy od tego, y, Nie do końca y, rozumiem tego podwójnego ruchu na początku, w sensie rozumiem, pewnie był tam jakiś problem z rozpoznaniem sytuacji, jednak w takich y, lepiej umieć rozpoznawać i wtedy od razu robimy ten tu i wkładamy w ten sposób. I druga sprawa jest taka, tutaj akurat rozumiem, że zrobiłaś tak, ponieważ no tak jest nawet jeszcze w moim poradniku, ale jest y, prostszy sposób na tą sytuację, albowiem bierzemy ten center, co ma iść do góry z tyłu, robimy sledge'a i wtedy mamy jedną z tych przyjemnych sytuacji. No i jedziemy z ostatnim scramblem. Tutaj bardzo ciekawa sytuacja. Przede wszystkim no, mamy tutaj dużo bloczków, tak? Ten duży bloczek, tutaj mamy taki połączony, tutaj mamy taki duży i robisz coś, co się wydaje całkiem sensowne, czyli wkładasz ten, tworzymy tutaj połowę Skewba mamy i wtedy wkładasz tutaj ten narożnik. Jednak nie do końca jest to najlepszy wybór, ponieważ jeżeli jeszcze nie wiesz, to teraz już wiesz, z tej strony zawsze, z której wkładasz narożnik, ten center się rozwali, on i tak pójdzie do góry, co oznacza, że łączenie tego w jeden wielki bloczek wcale ci nie gwarantuje jakichś świetnych sytuacji. I można by tu poszukać czegoś wygodniejszego, czyli na przykład białej ścianki, którą można w bardzo wygodny sposób zrobić. Tak, y, przechowujesz tutaj ten narożnik, wkładasz ten, wracasz i go wkładasz. No ale y, jednak y, robisz tą zieloną ściankę, no i tutaj mamy tą samą sytuację, co było przed chwilą, czyli tak jak mówiłem, można zrobić, że bierzemy ten center do tyłu i robimy sledge'a i wtedy mamy jedną z tych sytuacji. Tak więc w ramach podsumowania, nad czym najlepiej popracować. Myślę, że warto pobawić się z pierwszą ścianką, to szczególnie, że tu jest, myślę, jeden z ciekawszych rzeczy na Skewbie, bo jest to bardzo intuicyjne, można tutaj sporo rzeczy wymyśleć, żeby poszukać jak najlepszych rozwiązań, żeby nauczyć się znajdować najlepsze rozwiązania z tych, które są na kostce. Po drugie, y, nauczyć się y, poprawić te sytuacje, o których wspominałem w dzisiejszych odcinku, y, w dzisiejszym odcinku. No i po trzecie, y, też dużo układać, żeby y, przyspieszyć y, czas y, rozpoznawania sytuacji, ponieważ jest to bardzo ważne.
Tak więc to będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli Ty także chciałbyś, żebym przeanalizował Twoją średnią, to prześlij mi najlepiej na Discorda w wiadomości prywatnej swoją średnią z pięciu bądź z dwunastu oraz film y, z jak najlepszym nagraniem tej średniej. Y, Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał po więcej wartościowych materiałów. Możecie mnie zaobserwować na Instagramie Cezar Podłoga Cube. No i do, dołączajcie do kanałowego serwera Discord, link macie w opisie. To będzie na tyle w tym odcinku. Pa!